Cześć, tu Karolina Pytlarz, kanał fanaberriess. Pokażę Wam ostatnie moje prace, takie romantyczne, już może walentynkowe. I w pierwszej kolejności takie proste kartki do koperty z kitu Relative History z Thoughtful Studio. Takie cztery kartki. Tutaj jest taka wąska, ponieważ używałam wykrojników tych z Nelly's Choice. I tutaj te dwie warstwy, jakby największe te rameczki z przeszyciami. Tutaj wykorzystałam i tą kokardkę taką. Także pierwsza była taka. I tutaj już nie pamiętam kolejności, <laughs> ale tutaj też z takich pasków wycięłam serduszka też z wykrojnika. Tutaj taka z tagami. Jak czule twoja, tak? To znaczyło z tego, co pamiętam. I tutaj taka otwierana na boki z cytatem, który też był w kicie wykorzystany. Następne kartki. Są to kartki w pudełku. Jedną robiłam na zamówienie dla farmaceutki, a drugą na live'ie na grupie Margaret. <clears throat> Zacznę tutaj od tej dla lekarki. Tutaj wykleiłam papierem. Zrobiłam kwiaty z papieru czerpanego i pofarbowałam je takimi rozwodnionymi farbami z Finnabair. To była akurat fioletowa, ale właśnie jak się ją rozwodniło, jak ją rozwodniłam, to taki fajny, właśnie pasujący róż do tych z papierów wyszedł. Tutaj są życzenia jeszcze nie przyklejone. Też okleiłam tutaj w środku. No i właśnie tutaj zrobiłam tabletki. Zapaliłam lampę, <laughs> może lepiej będzie widać. Zrobiłam takie tabletki z masy z Actiona. Dodałam fiolki. Ta jest też Actiona, ta jest chyba ze Świata Pasji, te malutkie. I były z wodą. <laughs> Miały być z wodą, ale niestety ten korek nijak zabezpieczony ciągle mi przeciekał i bałam się, że cała praca się zniszczy, więc są puste. Tutaj i w sumie wyglądają jak takie po lekach, wiecie, te takie zwykłe opakowania. Tutaj jest tekturka z Craft Uli, tutaj tekturka z Magicznego Kociołka i 70 wycięłam z wykrojnika Mimicat.
Także taka na bogato, prosta, ale na bogato w sumie. Także to by była pierwsza. I ta kolekcja, której tu użyłam, to kolekcja Love Me Tender. I tutaj na takiej szarej bazie. Bazy to są rzeczy z papieru oczywiście. Taka C6 otwierana do góry, również w środku oklejona. Tutaj starałam się <laughs> zachować te serduszka właśnie, żeby były widoczne. Korzystałam arkusz z takimi motylkami, które tutaj tak delikatnie błyszczą się na niebiesko, jakby połyskują. Ponieważ robiłam tą kartkę podczas live'a na grupie Margaret My Craft Time and You. Mogę Wam podlinkować go tutaj na dole. Możecie śmiało dołączać do grupy, <laughs> nawet jak nie macie papierów. Może kiedyś się nadarzy okazja, żeby je kupić po prostu. I tutaj zrobiłam margaretkę, bo tam na grupie zawsze jest wyzwanie takie miesięczne. I tu jest jeszcze ze stycznia. Zrobiłam jakby w dwóch liniach strzała, bo tutaj <laughs> musicie mi wierzyć na słowo, jest tekturka ze strzałkami, też z magicznego kociołka, ale no w ferworze walki i układania kompozycji no zniknęła. Ale obejrzyjcie filmik, będzie widać. <laughs> Jest szkło i embossing na gorąco. Szkło to tutaj są takie mikrokulki szklane, przeźroczyste. Dodatkowo zrobiłam rosę na kwiatkach takim niebieskim nuwo. Takim nuwo. A druga to jest szkło, kolor szary i niebieski. Właśnie niebieski kwiatek, niebieski mech, tutaj te motylki takie lekko niebieskie. Dodałam też gipsówkę i powycinałam pełno listków z wykrojnika. Tak jak tam są wykrojniki Sherilyn Design i Craft and You Design. A kwiaty są robione z wykrojników Agi Cebuli Amelia. Tutaj dodatkowo z boku właśnie jest taki border, który też znajdziecie w sklepie. Oraz okno, też wycięte przez dziewczyny, przez Margaret, ale nie ma go w sklepie. <laughs> Myślę, że dziewczyny myślą, jak to zrobić, żeby było też do kupienia, bo fajnie właśnie pasuje do tej kolekcji. I pomalowałam je też farbą z Finnabair.
Night Shadow. I dodatkowo posypałam dwoma pudrami do embossingu, właśnie takim z Sizzixa, takim jak tą tekturkę, taka ona jest czarno-szara, połyskująca, i srebrnym z Wow. Te pudełka na szczęście z rzeczy z papieru są grube, więc tutaj te grubaski spokojnie pomieszczą. I tutaj też właśnie tymi perełkami znowu zrobiłam kropeczki. To jest też wyembosowane tym pudrem z Wow, błyszczącym takim srebrnym. No i to są właśnie, to jest taka romantyczna walentynkowa kartka. I do końca lutego, jeżeli zrobicie właśnie taką romantyczną, niekoniecznie musi być taka sama. Jeżeli będzie po prostu romantyczna, to możecie ją śmiało zgłaszać tam na grupie, do czego Was zachęcam. Także to są takie romantyczne projekty. I mam jeszcze dwa takie, jeden jest nieskończony, ale Wam pokażę. Dwie takie kartki i to się nazywa Cube Pop Up Card. I tutaj też to był live właśnie na fanpage'u Świata Pasji. Tam no, nie trzeba nigdzie dołączać, żeby go zobaczyć. Także też Was zapraszam. I ten robiłam tak na próbę dla siebie, żeby jakby nauczyć się tego, zobaczyć, jak to będzie działać i tak dalej. A tego robiłam podczas live'a dla mojego syna na urodziny. I to jest kolekcja Dino Adventure, czyli przygody dinozaurów z Craft O'Clock. Tu jest też piątka wyembosowana na żółto, potem na taki opalizujący z Easing firmy Aladdin. Kropeczki z fabryki dekoru i Enamel Dots z Rangera. I on się tak otwiera i jest cała taka scenka 3D. Tutaj też się podnoszą, można tu troszkę postawić, żeby bardziej odstawało. Jest wulkan, motylki, dinozaury i wszystko właśnie na takich elementach 3D podniesione. I tutaj jest magnes, jakby za drugim razem wiedziałam, gdzie go najlepiej umiejscowić, bo tutaj <laughs> też jest, ale nie działa. I tutaj jest miejsce na życzenia.
Więc taki zrobiłam dla syna, a tutaj właśnie na próbę w pierwszej kolejności zrobiłam też z kolekcji Love Me Tender taki kwiecisty walentynkowy też. Tutaj jest kocham Cię, tutaj jest napis jesteś cudem, wszystko też tutaj się podnosi, tutaj jest na folii napis, a tutaj to przeważnie na papierze wszystko podnosiłam, także taki romantyczny boksik. Także jakbyście chcieli też zobaczyć, jak go robić, to zapraszam na fanpage, albo jak wolicie tutaj, to dajcie znać, to postaram się też nagrać taki tutorial na kanał. Tam ogólnie na fanpage'u Świata Pasji i na grupie też Kreatywny Świat Naszych Pasji. Dużo <laughs> teraz będzie takich nowych, no takich ciekawych po prostu form kartek. Na inspiracji na YouTubie też postaram się tam nagrywać właśnie w formie inspiracji. Także też zapraszam do subskrypcji tam właśnie kanału, bo no raczej nie wrzucam tutaj tych filmów, chociaż chciałabym, ale no jakoś tak nie ogarniam tego i w końcu mi się nie udaje. Może jak urodzę i nie będę miała co robić, to zacznę je wrzucać też tutaj. Jest parę takich, których na pewno bym chciała, które na pewno bym chciała tutaj do siebie wrzucić. No i tutaj jedyny minus jest to, że to tak opada. I tutaj wymyśliłam, ponieważ te magnesy są tutaj, bo tutaj magnesy są tutaj, w tym miejscu, czyli jak mnie to tutaj nie urządza. A tutaj magnesy są z tyłu, na tym zgięciu właśnie. I pomyślałam, że dorobię drugi taki boks dla drugiego syna, żeby nie było mu przykro. I dorobię taki panel z tyłu, który będzie miał 4 też magnesy. I tutaj będzie to tworzyć takiego boksa. Wiecie, w ten sposób. Tak, że będą mogli sobie to połączyć, będzie taka scenka i będą mogli się tutaj bawić. Muszę tylko pamiętać, żeby zbigować w tą stronę. <laughs> Także takie u mnie walentynkowe prace powstały w tym roku.
I chyba ten filmik będzie szybciej wrzucony niż ten album. <laughs> No ale tak to już jest. Także takie kartki, dwie na bogato, dwie też na bogato, ale na płasko. I takie cztery do koperty. Tutaj zrobię taką banderolkę też, <clears throat> żeby to się po prostu nie otwierało samo. Będzie się to tak wkładać i potem będzie to można postawić. Bo tutaj też jeszcze właśnie będę chciała ozdobić, tak jak mówię, ona jest nieskończona do poprawki. <laughs> Nie, nie do poprawki, ale tą banderolkę tutaj na pewno zrobię. No i w tym filmie to wszystko. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Dajcie znać, która Wam się podoba. Zapraszam Was właśnie na grupę Margaret i nawet tak wpaść, po prostu potowarzyszyć mi <laughs> podczas live'ów, bo tam co tydzień praktycznie są live'y, także zapraszam Was na grupę. Zapraszam Was też na grupę tutaj na Świat Pasji. Też tam są właśnie moje live'y na fanpage'u, na grupie chyba jeszcze nie robiłam. A też właśnie na kanał Świata Pasji, tam też będzie już niedługo taka dosyć ciekawa kartka. Więc do zobaczenia gdzieś w sieci. <laughs> Cześć!